Witam w kolejnym filmiku. Tym razem chciałabym powiedzieć o marce Maison Margiela, chyba tak to się wymawia, wydaje mi się, że marka jest francuska, chociaż tego nie sprawdziłam. Jest to marka niszowa. Generalnie są to takie zapachy, powiedziałabym, różnorodne ogólnie, chociaż jest dużo takich świeżości, jakichś takich cytrusowości, kwiatowości, ale generalnie są też różne inne klimaty, chociażby taki bardziej może stronę taką gourmand, Funfair Evening. Tutaj mamy taki bardziej zielony zapach, Wicked Love. Tutaj mamy cytrusowy oraz na końcu mamy właśnie spacer po plaży. On jest taki, bym powiedziała, mało nadmorski, mało taki, bym powiedziała, wodny, bryzowy, bardziej taki, bym powiedziała, słodkawo, tropikalno-białokwiatowy, także raczej po prostu tutaj to nie są do końca moje klimaty. Nie taką białokwiatowość lubię, nie taką nadmorskość, nie tego się spodziewałam. Jeżeli chodzi o Lemon Trees, generalnie chyba mam inne, bardziej ulubione cytrusowe klimaty. Pierwszym zapachem poznanym tej marki było Flower Market. Opowiadałam o tym zapachu, nie do końca dobre na mnie wrażenie zrobił pod kątem takiej wyjątkowości kwiatowej. Po prostu był taki poprawny. Poznałam też Whispered in Library. To jest taki klimat takiej kremowości, trochę piżmowości, takiej bardziej cielesnej w stylu Narciso Rodriguez for Her, szczególnie marki Narciso Rodriguez. For Her miałam na myśli te takie bardziej... Nie, one były bardziej takie kremowe, czyli bardziej tej wersji L'Eau, czy też bardziej, jeszcze taka jest jedna wersja, taka bardziej kremowa, bo już taka czarna, ta For Her, woda toaletowa, Eau de Toilette już jest taka bardziej szorstka może, ale według mnie chyba najbardziej intrygująca i taka najbardziej zauważalna, komplementowana. Tutaj jeżeli chodzi o Funfair Evening, mogę powiedzieć tyle, to miał być zapach wesołego miasteczka, taka wizytówka z wesołego miasteczka i spodziewałam się może jeszcze więcej nawet słodyczy, większej słodyczy i jak dla mnie ten zapach jest bardzo wyważony i przyjemny, nie jest zasłodzony, także raczej takie pozytywne zaskoczenie. Jeżeli chodzi o Wicked Love, ja o tym zapachu będę jeszcze opowiadała, na pewno będzie osobny film. Wydaje mi się, że te dwa zapachy być może będą w formie recenzji. A tak wyglądają flakoniki, całe takie opisy mamy na flakonach, takie właśnie jasne etykiety. Tutaj kolorystyka Wicked Love jest taka właśnie ciemniejsza, czarna, te pozostałe są w takiej jasnej szacie. Tutaj mamy właśnie nazwę zapachu, mamy tutaj jeszcze jakieś różne opisy zapachu, styl i tak dalej. Na przykład Funfair tu ma tutaj sweet, faktycznie jest taki sweet. Tutaj jeżeli chodzi o ten lemon, mamy tutaj relax, jednak dla mnie zbyt ostre, zbyt chropowate. Jeżeli chodzi tutaj o ten zapach plażowy, Salty Skin, słona skóra. Dla mnie on jest taki bardziej jednak tropikalno-kwiatowy. Tutaj jeżeli chodzi o ten Wicked Love, mamy tutaj Metal Roses. Zobaczymy. Pierwsze moje takie wrażenie były takie właśnie bardziej w stronę bardzo takiej wytrawnej, intrygującej zieloności, także chyba byłby to mój ulubiony póki co może, nie wiem. Nie wszystkie jeszcze potestowałam, mam też różne próbki, mam próbki Bubble, mam próbkę chyba z tych takich bardziej takich zupełnie innych trochę, tam jest chyba ten jazz i jeszcze jest jakiś jeden takie bardziej w stronę, może bardziej właśnie taką stronę niszową niż taki właśnie nurt, niż taki nurt cytrusowo, generalnie owocowo-kwiatowy. Powiem szczerze, jakby widzę szansę na jakąś perełkę w tej marce, natomiast nie jest to jakaś marka dla mnie wybitna pod takim kątem, że widzę potencjał w każdym zapachu, chociaż mówię, zależy od nut. Tutaj spodziewałam się właśnie, że to będzie dobry trop, jeżeli chodzi o Wicked Love, dużo zielonych nut i faktycznie te moje pierwsze wrażenia są takie, że nie rozczarowałam się i na pewno pokuszę się o omówienie szersze tego zapachu, bardziej już jednak w formie recenzji, także zapraszam serdecznie. Dajcie znać, czy znacie coś z tej marki, co Was zaciekawiło, co chcecie poznać, co może rozczarowało, a co zachwyciło, może jakiś ulubieniec z tej marki. Mam też jeszcze gdzieś próbkę kawy tej marki, miałam też, poznałam ich las. Tam są takie nuty jak las, jakiś tam syrop klonowy, jakieś owoce leśne, ale po prostu nie do końca do mnie ten zapach przemówił. Kawę jeszcze będę testowała. W ogóle ostatnio poznałam dwie bardzo intrygujące kawy. O jednej już chyba opowiedziałam. Także to chyba tyle. Dziękuję za uwagę i mogę jeszcze wspomnieć, że najprawdopodobniej powstawiam różne zaległe filmiki, także trochę filmików aktualnie będzie, ponieważ nie wiem jak w najbliższym czasie nagrywanie. Czeka nas długi wyjazd, natomiast jakieś takie zaległe filmiki są, także postaram się powstawiać jako po prostu nie zapowiedzi, tylko te premiery, albo po prostu jakiś tam dać późniejszy termin wstawienia, zobaczymy. W każdym razie coś się tam pewnie będzie, mimo na przykład braku możliwości nagrania, będzie się pojawiało. Także dziękuję za uwagę i pozdrawiam.